Klaudio, chciałbym Ciebie zapytać jako psychologa, powiedz, jak pacjenci reagują pod względem emocjonalnym na nowe technologie, które mogą zmienić ich życie?
No myślę sobie, że mamy dwa typy pacjentów, bo będą pacjenci, którzy będą bardzo otwarci na nowości i w momencie, kiedy coś im dolega, mają no właśnie jakieś niepełnosprawności, tak, no to będą szukali pomocy wszelakiej i jak tylko usłyszą, że jest możliwość spróbowania czegoś nowego, to bardzo chętnie, ale też jest masa osób, która jest bardzo sceptycznie nastawiona, nie? Że jednak gdzieś z dużym dystansem podchodzą do tego, że co to jest, czy aby na pewno, czy to nie jest no, jakiś myk, że ktoś chce nas nabrać na coś. Więc myślę sobie, że tych pacjentów możemy podzielić na takie właśnie dwie grupy, tych trochę niedowiarków, ale też tych, którzy bardzo chętnie podejmują się wyzwania i chętnie sprawdzają te nowe technologie.
To jest wyrób medyczny. Używaj go zgodnie z instrukcją użytkowania lub etykietą.